Prośba do wędkarzy, żeby tylko porządek i przepisy się dostosowali do tego, co jest.
Tutaj chyba się nie łowi ryb z tego, co zobaczyłem.
Myślę, że to będzie ciekawe.
To?
Ta?
Nie, to na wakacje będzie.
Już na wakacje.
Mhm.
Tu będzie woda mieszana i schładzana. No i z powrotem
O i tym samochodem będzie rybka przewożona. Takim rękawem będzie ryba schodziła. Niebieskim.
Mamy do wyboru jeszcze zielony.
Ryby, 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 witajcie. Jest ze mną Krzysiu.
Witam, witam.
Słuchajcie, jest środek tygodnia, ale słonecznie. Nie jesteśmy w pracy, bo dochodzi godzina 8 na zegarze. Jedziemy po prostu tak, no może inaczej. Ja jadę po to, żeby wam to nagrać, pokazać. Sam z ciekawości też podpatrzeć. Kilka lat temu byłem na zarybieniu. Pokazywałem wam, jak były zbiorniki zarybiane karpiem. A dzisiaj, korzystając z tego, spotkałem Krzysia po prostu w Rzemieniu. Powiedział mi, że będzie takie zarybienie robione. No, umówiliśmy się, że nagramy, bo czemuż nie. Jedziemy do miejscowości Rytwiany. Najpierw wam pokażemy, jak wygląda taka hodowla ryb, jak są hodowane. W sumie ja tam nawet nie byłem, więc nie wiem dokładnie, czego się spodziewać. Nagram to, co będzie. Następnie ryba będzie ładowana na samochód, który już jedzie z Rzeszowa, z Polskiego Związku Wędkarskiego Okręgu Rzeszów. Profesjonalny taki do przewożenia ryb i podejrzewam, że to chyba będzie ten sam, co kilka lat temu, bo tam takie białe baniaki były. Przewieziemy tą rybę na Rzemień, tak? Bo no do Rzemienia w całości będzie wpuszczona.
Tak jest, Rzemień.
No pokażę wam, jak jest wypuszczana i tak dalej. Cała akcja jest robiona społecznie. Dobrze, Krzysiu, wszystko powiedziałem, czy...
Tak jest. Dobrze, że nie powiedzieliśmy, po jaką rybę jedziemy.
A właśnie, no to ty powiedz, bo...
A może nie powiemy, może na miejscu.
Aha, na miejscu.
W każdym razie myślę, że to będzie ciekawe, bo ta ryba kiedyś była bardzo popularna w naszych stawach, w rzekach może nie, ale w stawach, zbiornikach takich zamkniętych, a w tym momencie jest rzadkością i chyba zostawimy sobie to na koniec, a może nie na koniec, na środek filmu, jaka to będzie ryba.
No zobaczycie po prostu, ale nie będzie to karp, także coś innego niż ostatnio. Zapraszam, zostańcie z nami, jedziemy. No i jesteśmy, patrzcie, jak to wygląda.
Wreszcie dojechaliśmy po karasia, tak naprawdę zdradziłem, to będzie karaś złoty nasz polski. Jesteśmy teraz w gospodarstwie, od tego powinienem zacząć, rybackim w Rytwianach i może parę słów powie nam tutaj właściciel.
Wacek Szczoczarz. No to gospodarstwo ponad 20 kilka lat już prowadzimy tu rodzinnie. Hodujemy przede wszystkim karpia, amura i dla związków wędkarskich szczupak, płoć, leszcz, lin, jaś, karaś pospolity, karaś srebrny. W Robiliśmy obsady wczoraj tym karasiem pospolitym. Mieliśmy go na zimochowie <clears throat> jakby w dwóch wymiarach, czyli był taki 30-dekowy, no to taki 3-4-latek już i taki 5-dekowy roczny. On u mnie na stawie się trze, oczywiście w czystej obsadzie jest. No i dzisiaj Polski Związek Wędkarski będzie brał trochę tego karasia pospolitego od nas.
To on 4 lata już ma? Teraz?
Ten większy tak, 4 lata, tak.
Aha. Dobra, słuchajcie, nie będę więcej w środku nagrywał, bo tam taki pogłos jest, także więcej tutaj na łowisku troszeczkę, znaczy łowisku, na gospodarstwie, bo to nie, tutaj chyba się nie łowi ryb z tego, co zobaczyłem. Część stawów, jak widać, jest już woda spuszczona. Tutaj za mną już jest Grzesiu, przyjechał. O i tym samochodem będzie rybka przewożona. I to jest chyba ten sam, jak mnie pamięć nie myli, ale to musicie wrócić do tego filmu sprzed kilku lat, co robiliśmy zarybienie. Wtedy była zarybiana czarna sędziszowska, z tego co pamiętam. I z innego gospodarstwa była ta ryba pobierana. Także ładujemy i lecimy.
To tak o, przy okazji, bo to jest malutki, nie?
Aha.
40 zł tam za kilo. A raczej ciągnę
A to jest taki roczny, nie? 1 plus?
No, ciągnę do dużej, nie? Tak sporadycznie takiej ilości.
Ale to co, tak do świąt, czy...
To?
Ta?
Nie, to na wakacje będzie.
Już na wakacje, tak?
Mhm.
Popatrzcie, tutaj są pstrągi w tym zbiorniku, takie mniejsze. I siatki są takie zabezpieczające górą puszczone, bo tyle tutaj mówią właściciele, że jest kormoranów i mewy, znaczy mewy, rybitwy pewnie. A w ogóle to tak wygląda tutaj ten cały zbiornik. Woda przepływowa, wiadomo. O, tu jest ten staw, gdzie już jest spuszczona woda, nie? Duży, duży obszar.
Tutaj robimy remont jakby części pstrągowej i będzie obieg zamknięty, wykorzystanie wody poprzez chłodzenie jej i natlenianie i oczyszczanie. Tam będą dwie pompy po 100 litrów na sekundę, będą rurociągami w tą stronę pompowane. Tu będzie woda mieszana i schładzana. No i z powrotem, że tak powiem, po to, żeby próbować trochę obniżyć tą temperaturę wody, no i oczywiście dotlenić. Tam mamy wytwornicę tlenu, taką dmuchawę do odgazowywania wody.
Mhm.
No i to wszystko mniej więcej za miesiąc powinno być poskładane. To jest <clears throat> taki projekt, próba hodowli pstrąga na stawach karpiowych.
Mhm.
I w tych warunkach temperaturowych, jakie tu są, czyli nieraz ta temperatura do 25 stopni w rzece jest, no to jest dla pstrąga już ciut za dużo.
A jaką on optymalnie powinien mieć?
No on tak do 20 stopni.
Aha.
Tak.
Te pstrągi, które łowimy w zimie w Rzemieniu, to generalnie w ostatnim czasie, które były zarybiane w Rzemieniu, o jeszcze raz, to są właśnie tutaj z Rytwian przywiezione. Tutaj akurat było po raz pierwszy, przynajmniej ja w życiu widziałem, jak się odbywało odławianie takiego pstrąga. Generalnie pstrąg nie był, nikt ręką nie dotknął tego pstrąga. Tu była tak stała taka sortownica. Może kiedyś tam za pół roku, czy kiedyś przyjedziemy tutaj i zobaczymy ją z powrotem, prawda? Ale generalnie chodzi o to, że pstrąg, który był przywieziony z tych stawów i wpuszczony w Rzemieniu, nikt go ręką nie dotknął. W taki sposób to się wszystko odbyło.
Bo to chodzi o te bakterie, żeby po prostu nie przenosić, bo on jest delikatny taki.
Też, ale bardziej chodziło też o to, żeby nie uszkodzić śluzu, prawda, żeby tej ryby nie uszkodzić.
Aha.
I tak to wyglądało. Może kiedyś w przyszłości.
A tutaj w tle, zobaczcie, już pan właściciel puścił wodę wężem, takim jak strażackim, żeby była ta sama, nie? I Grzesiu tutaj nalewa.
To sobie tylko ślisko jest, wiesz, ale możesz sobie wyjść jak chcesz, zobaczyć. Uważaj.
I słuchajcie, będzie 100 kg.
Czekaj, czekaj, uważajcie. Dobra, dobra, może.
Wiecie co, będzie 100 kg tej ryby, więc tutaj są dwa zbiorniki. Połowę tutaj, połowę tutaj, bo na dwa stawy chcą.
500 litrów? Zielone na pół, nie?
A, czyli one są jeszcze te dzielone.
Tak, mam, tak, w zasadzie mam 4 komory, nie? No łatwiej jest zarybienie, nie?
Jedziemy 500 metrów dalej po rybkę teraz. No i dojechaliśmy. Już ryba jest odłowiona. Żeby czasu za dużo nie tracić. Na płuczkach tak zwanych. Ładnie.
Bo tam was zepsuło.
Wiem, bo to jest zielony na komory, nie?
Na czwórkę? Na który?
Na jedynkę może być.
Trójka.
No, trudno, trójka.
27.
No pewnie.
Generalnie to jest.
Dwójka, znaczy czwórka.
A, bo tak będziemy zmieniać raz tu, raz tu.
No i takie karasie złociste. Śnieg jest, no bo jest ujemna temperatura, nie?
Tak. 9,52. 27 było wcześniej, tak?
23.
23? Tak. Nie, no bo ja tam mówię. Ja sobie patrzę po swojemu. Kurwa, zgłosić 7 dni, teraz jakieś protokoły z Warszawy, dodatkowe.
Patrzcie, tu jest taka szafka jakaś z tlenem chyba, tak?
Tak.
Bo cały czas tam bąbelki idą.
Tak. To butle są tam z tyłu.
O, widzicie? Grzesiek tam przed nami jedzie. No i teraz lecimy na Rzemień, tak? I na Rzemieniu zrobimy ujęcie, pokażemy wam jeszcze, jak ta ryba będzie dzielona na jedynkę i na dwójkę, na no-kille. Tam pojedyncze sztuki się udało właśnie, z Krzysiem rozmawialiśmy, jest sandacz jeden nawet chyba, karp, także
Tak jest. Karpie jakieś, drobne karpiki, karpiki, karpie. <laughs>
pokażę wam jeszcze, zrobimy zdjęcia, to te ryby będziecie łapać, jak czy łowić właściwie, nie łapać w tym sezonie, jak będziecie na Rzemień przyjeżdżać.
Takie bliższe zbliżenia zrobimy tych karasi.
Może komuś się uda akurat złowić, to będziecie wiedzieć przynajmniej historię tej. Fajnie się tak łowi, jak wie, skąd ta ryba pochodzi, że ona tutaj się wychowała, urosła. Wiemy, czym była karmiona, także to już dla siebie zachowamy. <laughs> Póki co. No i jedziemy. No i dojechaliśmy na Rzemyk. Lecimy. Jest już gospodarz łowiska do nadzoru.
Dobry. Bardzo mnie cieszy, że rybka przybywa na nasze łowisko.
Zaszczepiony. Tak jest. O, popatrzcie, ja tutaj na trójce udało mi się, tu rzadko w tygodniu przyjeżdżałem. Jak jest, widzicie, bo tam pogłębiają. I teraz pompa pracuje. Także taka ciekawostka. Na jedynce nikogo nie ma, nikt nie łowi. Na dwójce też. Rzemień w tygodniu pusty, opustoszały. Grzesiek montuje już rękaw. O, takim rękawem będzie ryba schodziła. Niebieskim.
Mamy do wyboru jeszcze zielony.
Zielony
Pod kolor wody.
ładny kolor też. Dobra. I odjazd.
A już 50 kilo to nie będzie, bo no... Ile było? Ile miałem 120 w sumie chyba?
120.
120 równe?
Tak. Nie, 113 kilo w sumie, nie?
Zwodowane.
Był ten sandacz tutaj, czy nie?
Patrzcie, nawet karp na koniec.
Akurat.
A, z karasiem.
Był karpik.
Był.
Ten większy.
No i z jednej komory widzieliście, poszło na jedynkę i teraz na dwójkę z drugiej, tak po pół mniej więcej. Dla jasności to nie jest jedyne zarybienie, jakie tutaj się odbywa w tym roku. Później z Krzysiem jeszcze nagramy zakończenie, żebyście wiedzieli. To jest dodatkowe zarybienie karasiem, bo się udało. Ciężko jest tutaj podobno u nas w okręgu z karasiem złocistym. Go. Ale zamuliło. O, pięknie, no. Widzicie, to jest karaś ten polski rodzimy, złocisty.
Widzimy, że...
Co tu nam przewinął?
No a lin.
Lin.
Lin, no.
Linek był? Czekaj, bo tam jeszcze oko nie zaleniłem, czy on żyje, ale... Ptaki wyjdą. Żyje.
Żyje, żyje.
Jak najbardziej bardzo pożądana dla niektórych ryba. W sezonie zimowym.
Jest, zwycięzca ostatni. No, pięknie. A tu jest mało okonia na dwójce. Ja tu kiedyś z trokiem chodziłem, to mało.
Jak chcę, w ogóle fajnie by było zejść z trochę ryby na jesienną, nie? Żeby nie wszystko rozsadzić.
To już w tym roku było kilka zarybień. Był karaś z Babul przywieziony. Był przywieziony szczupak na wszystkie trzy stawy. Jedynka, dwójka, trójka został rozdzielony tak, żeby na wszystkie stawy było po trochu. I mieliśmy jeszcze innej drobnicy, takie płocie, leszcze, miks, tak.
Taki miks tak zwany.
I to wszystko jest po prostu na uzupełnienie stawów tu, żeby były.
I karpie chyba były na trójkę z tego jeszcze.
A na trójkę tak, no to były wcześniej karpie.
O tutaj.
Tu na jeść?
Jesień.
Aha, jesień.
To by jesienne zarybienie było. Jesienne zarybienie było karpiem. Takim handlówka, Grzesiu, nie?
Proszę?
Handlówka była taka.
No, znaczy handlówka, no.
Większy karp był, większym karpiem trójka była zarybiona.
Tego puszczamy jako krocze miał, ale ładniejsza ryba, tak, zdecydowanie.
Taka po 40-42 centymetry.
Zresztą łowią teraz chyba, to takie spadki.
Mhm. Łowią, łowią, ja też widziałem, no.
Łowią.
No.
Także jest po to, żeby wędkarze mieli co łowić.
Dobra.
A prośba do wędkarzy, żeby tylko porządek i przepisy się dostosowali do tego, co jest.
Ten szczupak, który był teraz zarybiany, to był bardzo ładny szczupak, bo taka średnia długość tego szczupaka to było około 35-40 cm.
Ale były i po 60 i większe.
Były po 60 i większe, no nie? Około 100 kg tej ryby było, więc
To co, tyle na ten rok? Wystarczy już na Rzemień?
Zobaczymy.
Jak się uda jeszcze, a sponsorów znajdziemy,
Zobaczymy.
to będziemy jeszcze dorybiać.
Tej ryby jest sporo było zarybień, no nie? Bo też były takie z różnych innych środków zarybiane, więc nie chcemy bardzo mówić o tym, bo tu też jakaś tam presja się pojawi pewnie, ale myślę, że nie jest źle, <laughs> jeżeli chodzi o zarybienia. A niektórzy pewnie mówią różne rzeczy, że związek nie zarybia. Związek zarybia, tylko nie wszyscy o tym wiedzą, kiedy zarybia i tak dalej, bo niektórzy nie chcą się chwalić, niektórzy się chwalą, niektórzy się nie chwalą. Różne powody mają, bo to wiadomo.
Ale też niektórzy nie chcą mówić z tego względu, że wędkarze by się zjechali i by od razu tą rybę odłowili, tak jak na przykład karpia, no bo karpia jak wpuścisz, to on głupieje i praktycznie od razu dałby się odłowić, tylko przy tym tyle, że tutaj są te no-kille, nie?
To główny powód. No i mamy no kill, ale też mamy trójeczkę, która nie jest no killem.
Mhm.
I no, presja jest spora na Rzemieniu, więc w momencie, kiedy ta ryba jest wpuszczana, my informację dajemy troszeczkę później, no nie? Bo w momencie, kiedy jest wpuszczana, ona jest troszeczkę głupia i bierze jak bierze, czyli zazwyczaj bierze od razu, prawda?
Mhm.
Bo jest przyzwyczajona do łatwego pokarmu. No i w sposób taki naturalny, czyli łatwy od razu są brania, czyli jest kaleczona i tak dalej, więc jeżeli idzie informacja, to ta informacja idzie troszeczkę później albo w ogóle, a ta w ogóle to potem wychodzą takie rzeczy, że ludzie mówią, że płacą, a ryb nie ma. Ja myślę, że ryby są, no nie, i są zarybiane. Przynajmniej mówię o Rzemieniu, prawda? Nie mówię o innych kołach, bo w innych kołach nie wiem, ale myślę, że tak w innych kołach jest podobnie. Te zdjęcia z tego roku są.
Z tego roku.
Po lewej stronie te szczupaki to są te sezonowe, wiesz, z tego sezonu, no nie?
Aha. Większość młodzi. Stacha zdjęcia mi tu brakuje. Jeszcze Stachu powinien być tutaj z karpiem.
Ale nie chcę bardzo, wiesz.
Nie chcę. <laughs> Ryba wpuszczona, idziemy się zagrzać na chwilę tutaj do Stacha, do jego, że tak powiem, biura. Ja dziękuję za kawkę, także herbatkę się napiję, jeżeli masz.
Zbieramy tutaj już, kolega nam tu przywiózł.
Co to? Co będziecie z tego robić?
Ławki trzeba porobić, bo się poniszczyły, trzeba odnawiać trochę. To nie jest tak, że się tylko siedzi, tylko trzeba coś robić, porządki, kretowiska trzeba rozwalać teraz.
Jak byście napisali? Karaś złoty, tak?
Groble uzupełnić, bo są dziury.
Czy pospolity?
Na wieś piachu trochę, trzeba workami roznieść ten piach.
Pospolity.
No to jest roboty trochę, tylko że chętnych nie ma. To jest najgorsze.
Tak? Nie ma komu?
Tak, do gadania wędkarzy to jest dużo, ale do pomocy, do pracy to już jest problem.
Ile kilogram było?
To słuchajcie, może w tym miejscu wszystkich chętnych, bo może nie wiecie, że jest taka możliwość. Zgłoście się tutaj do Stacha, on jest tutaj praktycznie cały czas na łowisku. Jak macie jakiś, jak sobotę może wolną, czy kilka dni, to śmiało pomagajcie.
Gospodarstwo rybackie wypiane.
To jest naprawdę tutaj te osoby, które jeżdżą na Rzemień i może są jakieś nowe, które przyjadą dzięki temu filmowi nawet, które zobaczycie, jak jest zadbane, to będą chciały pomóc, bo to jest ciekawe.
Przecież to dla nas jest wszystkich, nie?
No mnie to interesuje też przecież. Dla przyjemności to robię. Nikt mi tu za to nie płaci, że tutaj jestem, nagrywam i Dokumentuję to, nie? Także są tacy jeszcze pasjonaci, więc macie możliwość. Kto chce, nie wstydźcie się, macie Stacha. Na pewno wam coś znajdzie, tak, Stachu?
A dzieciom będziemy pomagać jak co roku w łowieniu, tak żeby dzieci, jak tylko pandemia ustanie, czy będzie możliwość taka, że z rodzicami se mogą przyjeżdżać delikatnie, z zachowaniem środków bezpieczeństwa, żeby przestrzegali wszyscy.
Dobrze. Patrzcie, jak fajnie z kamery teraz widać. My tutaj jesteśmy w tej budce, tutaj samochód Grześka stoi. Na zakończenie wyszło nam słońce, chociaż przed chwilą śnieg pruszył, także mamy teraz trochę zwariowaną tą pogodę. Myślę, że taki odcinek też wam coś wniesie, zwłaszcza takim pasjonatom. Mówię, może nie wszystkich to interesuje, jak są prowadzone takie odłowy. Kilka lat temu wam nagrałem, jak były inne zbiorniki zarybiane i ten film naprawdę się cieszył dużą popularnością, bardzo was to interesowało, także sam się w sumie ucieszyłem. Przez kilka lat tego nie robiłem, wracam, można, można, tylko wystarczy chcieć. Nie? Coraz mniej mamy w związku takich pasjonatów, bo jest to spowodowane tym, że no, kłócimy się między sobą jako wędkarze. Część bierze za to grube pieniądze, część robi to za darmo. Tutaj macie przykład pracy społecznej, darmowej, która wymiera, nie? Słuchajcie, nie będę się na ten temat już więcej tutaj w tym odcinku, żeby go psuć, wypowiadał. Mam nadzieję, że docenicie to, zostawicie łapę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. A nowy film jak zwykle piątek 19, bo weekend zaczyna się w piątki o 19 na kanale Łowca. Ostatni raz z zarybienia karasiowego, z Rzemienia. Ryby, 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 cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.